Siema, z tej strony Tritsus i witam was w kolejnym odcinku na hali, w którym wynurzymy się bardzo w sposób artystyczny, ponieważ pokażemy nasze ukryte wnętrze, którego nikt z was jeszcze nigdy nie zauważył, dlatego że będziemy prawdziwymi artystami, będziemy rysować różnego rodzaju jedzenie, które następnie, jeżeli narysujemy źle, to będziemy musieli jeść, jak będzie coś obrzydliwego, to wtedy będzie dosyć kiepsko. Więc na początku subskrybujcie z dzwoneczkiem, tak jak tutaj macie e, narysowane.
Skrybujcie, skrybujcie.
A to jest co?
Likę.
E, dobra, to jest łapka w górę, więc także zostawcie łapkę w górę, bo dziesięć tysięcy łapek w górę to kolejna edycja tego typu challenge'u na naszym kanale. I ciekawi mnie, co Zipek nam przygotował jako pierwsza potrawa i czy to będzie smaczne, czy to będzie obrzydliwe, bo ja jestem głodny trochę.
Czyli zasada jest jaka? Jak ładnie narysujecie, to nie musicie tego jeść. Im lepiej narysujecie, dlatego że to jest obrzydliwa edycja.
Uuu.
To jest odcinek tego typu B.
Pierwsza rzecz. Pieczarka.
To jest borówka.
Ale to jest surowe, Zipek.
Trudno, to jest pieczarka. Lepiej narysujecie, nie musicie tego jeść.
Wąchnij sobie.
O, ej stary, mogę kartkę?
Proszę.
Dzięki.
Więc rysujemy pieczarkę.
Stary, ja, ale jaki mam? Mam jakiś czas chyba, nie? To nie jest takie pik, pik.
Tak, macie dopóki ona się nie zepsuje, bo już widzę, że już się powoli psuje.
A jak ten korzeń?
Nie, no tak poważnie, macie pięć minut. Czas, start.
Dobra, to ustawię czas i lecimy.
Już ustawiłem.
Zobaczymy, jak nam wyjdzie pieczara.
Ej, pieczarka jest w sumie dziwna, narysuję pionowo.
Nie wiem, czy wiecie ludzie, ale jeżeli chodzi o talent artystyczny, to jedyna osoba mniej utalentowana artystycznie ode mnie to jest właśnie Wiktor. Dlatego nagrywałem ten challenge razem.
Zobacz, jaki skupiony.
Pamiętaj, najbardziej ze wszystkiego liczą się detale. Mhm. Mhm, czyli...
Moja jest jakaś taka dziwnie spłaszczona strasznie.
Pieczarka odzwierciedla stary swojego właściciela.
Oddaję cię szacunek do pieczarki.
Oczywiście, to będzie piękna pieczarka.
To będzie najlepsza pieczarka.
Ocenię za chwilę. Ocenię.
A czemu ty masz oceniać?
A kto?
Co jak lubisz bardziej Wiktora niż mnie na przykład?
A kto? E, no, tak jest. Żartuję. Ciebie lubię najbardziej. Nie słyszał.
Ile jeszcze zipek?
Dziesięć.
Minut kurwa?
Pięć, cztery, trzy, dwa. Ale wymierzyłem!
No.
Ja się nie patrzę.
Masz bardzo ładne.
Uwaga.
Poka pyk. Okej, okej.
Ej, o co z tym chodzi, z tym czerwonym?
Dobra, teraz Zipek ocenia, potem interpretujemy swoje prace.
Okej.
No dobra. No nie wiedziałem, że tam być abstrakcja, stary.
Nie, to stary jest twoja twórczość własna.
Okej.
Kto ładniej narysuje, nie?
Dobra, mi się bardziej podoba Ernesta. Podoba mi się sam, sam on. Bardziej oddaje kolory jego w ogóle. Jest bardziej taki... Ty masz jakiegoś żółtego. Wygląda jak spleśniały.
Czy patrzcie, tam jest trochę żółte.
No wiem, jest trochę żółtego, no wiem, ale on jest...
Czekaj, czekaj, czy jak położymy?
Jakby ta pieczarka konkretna bardziej przypomina w sumie chyba to, jeżeli chodzi o kolor, ale to nie zmienia faktu, że to jest ładniejsza. A jak mam oceniać to, co...
Dobra, a co to jest to teraz?
Właśnie nie mam pojęcia.
Stary, bo tutaj...
Ja w ogóle na to nie patrzyłem.
E, tutaj chodzi o to, że ogólnie grzyby, zawsze jak wdychasz powietrze, wdychasz czternaście różnych grzybów. Są bardzo potężne, stary. I chodziło o to, żeby oddać potęgę, stary, świata grzybów i o nich nie zapominać.
Spoko, to co to jest?
To jest ogień, stary. Ogień mocy. <laughs>
A to jest taka ziemia.
Tak, tutaj wyrasta, stary.
No nic, no mi też się podoba pieczarka Ernest, dlatego przegrałem ten kontest, więc muszę zjeść pieczarkę.
I teraz zjadasz pieczarkę. Ja bardzo lubię, szczerze mówiąc, pieczarki.
Nie cało, stary.
Jak nie całą?
Po prostu masz... No nie, ma ugryźć, ma zro zrobić gryza, stary.
Jakie to jest niedobre.
No stary, ja miałem to ugryźć. O co chodzi? To ja też muszę to gryźć teraz?
Tak.
Ej, minusowe punkty, stary.
Tak.
No nie! Ja chciałem pokazać, że trzeba dużo zeżreć.
Masz minusowe punkty, dobra.
Minusowy punkt dla ciebie. Ty jedz.
Ej, to w sumie nie ma smaku w ogóle.
Dawaj, zjedz resztę.
To nie ma smaku, ale jest strasznie obrzydliwe to uczucie gryzienia tego. Jest takie...
Jest zajebiste, stary, to uzależnia. <laughs> Minusowe punkty! Patrz, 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 patrz.
Co?
Wypluł, wypluł.
Wypluwa? Wypluł! Wypluł! O nie!
Tylko Zipek zrobił cięcie i on to wypluł.
Mi, minus, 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 minus.
Minus. Czy mamy obydwaj minus?
Wyjazd mi stąd, już. Kolejna runda.
Macki!
Tak, wyglądają przepysznie. Dobra, panowie, czas, start!
Ten challenge jest dużo cięższy, dlatego że lubię rysować grzyby w wolnym czasie. <laughs> Głupio mi to trochę mówić, ale to nie był pierwszy raz, gdy rysowałem grzyba, więc wygrałem w tamtym, a maskę rysuję pierwszy raz. Ale że pieczarki nie zjadłeś?
Ta macka to jest po prostu nałyk, to po prostu trzeba wziąć i od razu połknąć.
Cztery, trzy, dwa, jeden, pyk, koniec! Tak więc panowie, proszę pokazać swoje prace. Ja jeszcze nie patrzę. Uwaga. A, i zapomniałem w ogóle powiedzieć jedną ważną rzecz. Wy też, widzowie, możecie oceniać w międzyczasie.
O, tak, napiszcie na przykład, kto z nas narysował według was lepszą mackę. Uwaga, pokazuj. Pokazuj, Wiktor. No.
Okej. Wow, dobra, okej. <laughs> Okay. Wiktor?
Pokaż. Ja też nie patrzyłem.
Ale zobacz, jaką on ma minę speszoną.
Ale y, powie, powiedziałem, że da, dam dodatkowe punkty za bordiurę.
Ale mój też ma minę, zobacz.
Gdzie są bordiury?
Według mnie ten challenge wygrałem ja w sumie.
Tak? Dlaczego?
Bo mam więcej macek.
<laughs> Rzeczywiście, ma sens.
<laughs>
Tutaj jest dużo macek. Jest nie jedna ośmiornica nawet. Nie no, powiem tak.
No dajcie spokój, panowie.
A, bo chodziło o macki.
Nie no, powiem tak, szczerze, to jest najładniejsza praca, jaką kiedykolwiek widziałem u Ernesta zrobioną.
No jest ładna, ale nie jest tak ładna jak moja.
A masz nawet reakcję, to jest jak YouTube, stary.
Powiem tak. Twoja jest bardzo ładna, stary. To jest fakt. Jest, coś w sobie ma, ale takiego, takiego karykaturalnego jakby.
Ej, ale obczajcie, bo to, je, to jest ogólnie miniaturka filmu na YouTubie. Jakby YouTube nagrywały ośmiornicę. Moja reakcja na utratę macki, stary, to jest.
Ej, czy ja muszę teraz zjeść mackę
No.
No
ośmiornicy?
Komaj.
niestety, ale zachowam sobie to generalnie.
Keep it, keep it forever.
Bo mi się bardziej podoba ten w kontekście takim, że podoba?
Ja...
Ohoho!
Musiałeś to wy...
Co? Ej, to jest najobrzydliwsza rzecz, jaką kurde.
Aż tak?
Stary, ale musisz zjeść.
No, ale na szczęście nie muszę gryźć.
Ale jakąś taką, wiesz, nie, nie na jaką najmniejszą. No dawaj, szybko, bierz maskę i jedz. No dawaj, stary!
O kurwa.
Ej, autentycznie widzowie, ja nie mogę tego wąchać. Najgorsza rzecz, jaką widziałem.
W do... To jest stary w dotyku jeszcze gorsze.
To można na pewno jeść, tak normalnie?
Tak, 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 tak. Jak nie pogryziesz, to ci się przy, przyście.
Nie, stary, nie oddychałem nosem i to było paskudne. Stary.
Zjadłem.
Tak? Pokaż!
Stary, nie odejmuję ci punkta za to, że zjadłeś znowu moje. Masz punkt. Nie mogę się pozbierać po tej matce. Jest mi mega głupio, że nic, znowu nic nie zjadłem, ale to było najgorsze.
Ja się nie dziwię. No.
Mmm, macki. <laughs> Konserwa, dobra. Czy mamy jeść ją całą?
Nie. No dobra, no malujcie.
A może być otwarta?
Oczywiście.
O, dobra. Pójdzie, pójdzie, pójdzie. Nice, dobrze. Skąd ty masz siłę, jak taki niejadek jesteś, Wiktor?
Nie jem gówno. Jem same warzywa, stary. Głównie truskawki.
Czas!
No papier!
Start!
Daj mi papier.
A, kurde, tak nie chcę jeść tej konserwy, szczerze mówiąc. Zjadłem już maskę.
Ja to mogę zjeść. Nie ma nic gorszego niż macka, naprawdę. To jest po prostu...
Ej, to jest bardzo ciężkie teraz.
Czemu?
Nie umiem narysować puszki, bo nie umiem rysować w perspektywie, stary.
Proste.
Macki. Ja?
Czemu rysujesz znowu grzyba?
Zaufaj mi.
Czekamy na skończone prace. Koniec. Panowie, proszę pokazać swoje prace.
Stary, gdzie ty masz niebieski na tym?
No.
Proszę pokazać swoje prace. Okej.
Żeby było wiadomo, o co chodzi, nie?
Okej, rozumiem, rozumiem, rozumiem. Konserwa. A nie jest z P R L-u, tylko to jest konserwa.
Jest z P R L-u.
A, z P R L-u, rzeczywiście. A nie jak z P R L-u? Podobna do tej z P R L-u.
No ale to jest z drugiej strony napis.
No tutaj... Ocencie, widzowie. W tym wypadku wygrywa Wiktor.
Jest?
Niestety, za mało szczegółów. Zabrakło napisu. Jakby był napis, to może byś nawet wygrał.
A.
Stary, ale gdzie jest niebieski?
No bo nie, nie miałem szarego, więc to jest taki odcień podobny.
No to czarnym lekko rysujesz.
Ale czarny już było dużo, stary, nie?
Ale lekko.
Ale nie kłóćcie się, tylko jedz.
Ile mam tego zjeść?
Całe.
Jak całe?
Nie no.
Nie, no tak z łyżkę, stary. Łyżka będzie okej.
Trzy duże łyżki.
Nie no, stary, jedna.
Co?
Ale on tego...
Przecież to jest takie proste. To jest normalne jedzenie. To nie są kalmary.
Stary...
Trzy łyżki takie jak to.
Dobra, tej pierwszej nie jem.
Co ty robisz? Czemu?
Dajcie mi chociaż wybrać.
Ale ta jest najlepsza, stary.
Nie.
Tak.
Jedyne, czego nie chciałem jeść na tym odcinku.
Chłopie.
Ale jaki jesteś zły w ogóle taki. Pomyśl sobie, że to jest zmielona dupa świni.
Dobra, jest smaczne.
No jest. Ja to jem tak normalnie sobie, stary, w domu.
Dobra, a dawaj kolejną rundę, Zipek, bo bym coś zjadł, no.
A dawaj! A dawaj kolejną rundę!
Dawaj, dawaj. Zipek, co teraz będzie? Kinderki. Ale to całe pudełko mamy namalować?
Czy kinderka?
Okej.
Z tym dzieckiem?
<laughs> Ej, dobra, to będzie ciężkie.
Mhm. Ale pamiętajcie, to lepiej narysuje, ten nie musi jeść. Czas start!
Co się gapisz?
Masz jakąś taktykę na to?
Mam bardzo dobrą taktykę, ale jak powiem, to ten zaraz podejrzy, dlatego że moja taktyka jest zawsze najlepsza. Tak przynajmniej zauważyłem. I chciałem zrobić to... Wiesz co, zaczynam od, od nowa właściwie to, bo mam lepszą taktykę jeszcze.
A ty co?
No ja rysuję jakiegoś upiora.
<laughs> O co chodzi?
Poproszę pokazać mi swoje prace. Zipers, żelki, ale słodkie. A twoje?
No ja się wzorowałem na oryginale.
O fu, ale paskuda!
I Zipek, to jesteś ty.
Tu? Ale jaki są fajny.
No. Dobra.
Jezu, śliczny.
Ziper z żelki, stary. Zamiast kwadratu to jest kółko, zamiast czekolady to są żelki, zamiast e, tego chłopca jest tutaj zipek, nie? Więc wszystko jest na odwrót.
Ale zakochałem się w tym obrazku, stary.
Ale miał być naj... miał być
E?
Jest
najbrzydszy, stary.
Ziper z żelki.
piękne. A to jest tak paskudne, że nie widziałem nigdy nic brzydszego! Wiktor, wyjazd stąd już!
Ale to co, wygrałem czy przegrałem?
Przegrałeś! Musisz to zjeść!
Nie!
No nie no.
Fu!
Czemu zrobiłem takie dobre? Ziper z żelki.
Ej, ale to jest fajne. Jakby ktoś chciał się odezwać, to możecie pomóc mi zrobić coś takiego.
<laughs>
<laughs>
Stary, ale podzielę się z tobą, trzymaj.
Co? Nie, bo punkta mi zabierze Zipek.
Nie no, trzymaj, daję ci.
Nie, punkta mi Zipek zabierze. Nie mogę.
Za dobre zrobiłem.
Jezu, ale niedobre. Aha, żartowałem.
<laughs> Co mamy?
No ja. A jakie to jest lekkie, zobacz.
Co to jest w ogóle?
To są wodorosty z takimi malutkimi, crunchy kawałeczkami ryby.
A czy to są jak algi?
Ale rysujemy paczkę? Czy można to otworzyć?
Nie, nie, nie. Za chwilę, zaraz wam przygotuję obrazek. Proszę bardzo. Takie coś macie narysować.
Ej, to jest spoko. To jest taka alga jak z sushi, tylko taka z dodatkami ryby.
A to nie jest jakieś zajebiste?
Ej, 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 ej. Dokładnie. Rysować! Rachu ciachu. A co, chcesz to zjeść?
No, ja bym to w sumie mógł zjeść. Oczywiście chcę wygrać, ale bym to zjadł.
Macie dwie minuty trzydzieści sekund, spieszcie się.
Jeszcze?
Tak.
Ja już skończyłem.
Tak? Chcecie skończyć już obaj?
Tak.
Tak, tak, czekaj, jeszcze...
Dobra. Nie, trzy, cztery, go. Koniec. Proszę pokazać pracę.
Ej, czemu ty chciałeś bardzo tak przegrać?
Ależ abstrakcja. No powiem, że nawet mi się podoba.
Nie, patrz. No ja, ty tak wiesz, piłę mechaniczną narysowałem, ale Ernest...
To jest piła mechaniczna?
Nie, to wygląda jak to, co jest na tym. To wygląda jak to. To jest sto procent idealny portret tego.
Też się zgadzam.
Ej, czemu Ernest nie chcesz tego tak bardzo jeść?
Jest strasznie paskudne, ale w sumie przypomina.
Nie chcę.
A to?
Kto wygra, ten nie je.
To totalnie nie przypomina tego, więc niestety przegrałeś.
Kto wygra, ten nie je.
O nie.
A nie, zaraz, wygrałeś.
O nie.
Nie, przegrałeś, zaraz.
No muszę zjeść, no nie.
Ale przegrałeś w taki sposób, że jesteś zdyskwalifikowany, stary.
Ej, minusowe punkty!
Jesteś zdyskwalifikowany! To miał być portret przedmiotu, to w ogóle tego nie przypomina.
Jest!
Ej, właśnie, Zipek ma rację, to w ogóle nie przypomina tego przedmiotu.
Abstrakcyjnie.
Dobra, nie ma czasu.
Totalnie nic.
Udowodnię wam, patrzcie. Tutaj był zaznaczony kontur tego, tutaj, to wszystko.
Ta, teraz to rysuj.
Patrz, tutaj jest taki koniuszek. Ten koniuszek stary wystawał w tym miejscu. Tutaj to się zagina odtąd dotąd. To jest tutaj stary. Ma elementy czerwieni, więc jest tu. A algi, jako że są zielone stary, to dominującym kolorem na tym obrazie jest właśnie zieleń stary, więc narysowałem to w bardzo abstrakcyjny sposób.
Kto uważa, że algi są zielone, ten jest z policji. To jest czarny, stary. Według mnie, no nie wiem.
Zielony. Patrz, uwaga.
Czarne, stary, jak twoje włosy.
Niech Zipek zadecyduje. Ja nie mam się co wypowiadać, dla mnie to w ogóle nie przypomina tego.
Powiem wam tak.
Zipek.
Dla mnie to powinna być dyskwalifikacja.
Stary, masz tyle minusowych punktów, ile tego zjadłeś.
Ale patrz, jak to się fajnie je, czekaj.
Mogę dziobka?
Możesz, pozwalam.
No jak?
Pozwalam, bo to była dyskwalifikacja. Dobra, nie macie ani jeden, ani drugi punktu.
Dlaczego?
Koniec.
Okej.
Zmieniam zasady, bo co to ma być w ogóle? Co to ma być? No ty zrobiłeś lepiej, no. No właśnie i przez to, że zrobiłeś lepiej, to on nie, ale, ale ty powinieneś zostać zdyskwalifikowany.
To ja jem. Takie są zasady.
Zo, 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 zo.
Proszę bardzo.
O!
Czyli jakie są zasady, Zipek? Jeszcze raz powtórz.
I teraz zmieniamy zasady.
No.
Zasady są takie. Kto narysuje śmieszniejsze, ten wygrywa i może to zjeść.
Jak można narysować śmiesznego pączka?
Nie wiem. Ma, ma być zabawny.
A właśnie, nie, nie, nie możesz podglądać mnie teraz, bo jestem śmieszny.
Nie, stary, już wiem.
Dobra, tak więc śmieszny pączek.
Dobra, śmieszny pączek.
To jest banalnie prosty challenge. Byłem na to przygotowany od samego początku. Znaczy tak naprawdę teraz to wszystko wymyśliłem, aczkolwiek moja historia brzmi lepiej, jak mówię, że od początku byłem przygotowany. Planuję narysować pączka.
A ja narysuję uśmiechniętego pączka. Będzie miał takie oczka.
Zobaczymy, czy wygrasz.
Aaaa! Proszę pokazywać swoje prace.
Ernesta mi się bardzo podoba, bo masz bardzo taką widoczną kreskę i co bardzo robi dużą robotę.
The Skeleton Guy.
To jest Jack Frost w stroju pączka, tak jak był w bazie, jako szkielet.
O! Co ty gadasz? Dobra, twoja. O, ale też fajne. Kurde.
Trudna decyzja przed tobą, Zipek.
Oj, bardzo trudna.
On tu ma nos.
Nie mogę pewnie dać każdemu po pół, nie?
Jeżeli bardzo chcesz.
Czemu zrobiliście obaj takie troszkę straszno śmieszne?
Nie mam pojęcia, bo Ernest ściągał.
Nie wiem, taki...
Ernest ściągał.
Nie, nieprawda.
Dobra, który ściągał?
Ernest cały czas siedział tak. Więc nie miałem możliwości nawet zerknąć.
No a ja cały czas siedziałem tak i nie patrzyłem w drugą stronę, no.
<laughs> Ale mogłeś patrzeć w ten sposób. Nie wiem.
Nie no, skąd pomysł? No, decyduj, no.
Dobra, Zipek, decyduj.
No i wiedziałem, że dojdzie do tego. Nie wiem, no mam większy sentyment do tego. Troszkę. Ale to też mi się strasznie podoba. Nie no, dobra, Ernest wygrał tutaj.
Chciałem ponczusia.
Ja, czyli ja to muszę zjeść.
Ale możesz mu ukraść i stracić punkt.
Ty nie możesz tego zjeść.
I tak mam na minusie.
No, ale i tak nie masz szans wygrać.
<laughs> No.
Wiktor jest na minusie.
<laughs>
Kolejny minus mu daj za to.
Nie, kolejna rzecz.
O nie, jak ja nie lubię łososia.
O, ryba. Skopał Zipek. Chciał nam dać surową rybę, a tak naprawdę kupił nam pyszną rybkę, pysznego łososia.
Pyszniutką.
Ale ona jest tak dobra, tylko z chlebkiem.
A co mamy narysować?
Macie to narysować.
To?
Tak.
Dokładnie to?
I zasada jest tym razem jeszcze inna. Kto będzie miał bogatszą wyobraźnię, wygrywa. I ta osoba może zjeść oczywiście. A ja idę się wysrać, nara.
<laughs> Ja się ogólnie wkręciłem bardzo teraz w malowanie. Nie wiem jak ty, Wiktor. Jak ci idzie w ogóle?
Na maksa, nie mogę ci pokazać, ale stary, to jest najlepszy...
Nie, nie możesz? O, pod, pod, podglądam, podglądam kamerą. Ej, to zajebisty koncept. Dobra, przyznaję. Ja mam dużo inny, ale zobaczymy, który wybierze Zipek, bo to jest najważniejsze.
No pokażcie, co macie.
Widziałeś? Widziałeś czy nie?
Nie, nie widziałem jeszcze.
Dobra, Ernest pierwszy.
Tak wygląda moje.
Okej, dobra.
Ej, powiem szczerze, że nigdy nie byłem tak dumny z tak prostego rysunku, obrazka.
No.
Patrz na to.
Wiktor jest mocny.
Niby proste, ale stary, czego chcesz więcej? Co sądzicie, widzowie?
Co sądzicie, widzowie? Czy to jest lepsze, czy to jest lepsze? Który pomysł jest lepszy, zdaniem?
A jakie było ten?
Najbardziej abstrakcyjne.
Znaczy moje to chodziło bardziej o reklamę taką, że wyłowił dobrą rybkę gościu, nie?
A ja pokazuję wnętrze ryby.
To mięso jest zapakowane, stary, do
To nie jest pralka.
A, to nie pralka!
środka.
To jest zapakowanie.
A, już czaję! Okej, chcesz zjeść łososia. Dobrze, proszę, śmia- śmiało jedz.
Czyli punkt dla Wiktora.
No, ekologiczny.
Smacznego. Pyszne.
Taką dobrą rybkę je.
Ogólnie polecam, polecam łososie, bo to są jedyne ryby, które w ogóle nie mają ości. To są ryby, które w ogóle nie mają kości ani ości. Możecie je złapać i od razu zjeść.
Naprawdę?
A co mają w środku? <laughs>
Nie mają nawet płetw. Zipek! Ostatnia runda!
Dobre jedzonko, zjadaj to.
Ja to zjem.
Dobra, ostatnia rzecz.
Drwal?
A,
Drwalito! Dokładnie tak!
Zipek, Zipek.
Czy mamy narysować... Nie, nie wyciągniesz go z dupy.
Zjadłeś drwala, który był na nasz odcinek.
<laughs> Nie, właściwie to jest on tam.
Zipek, wracaj tu!
Dobra, proszę panowie, proszę narysować tego oto okazałego burgera.
Ale w środku pudełka znowu.
Nie, ja rysuję poza pudełkiem, staram to w dupie.
Nie, poczekajcie, proszę bardzo, tak macie narysować.
To będzie ciężkie, tak szczerze mówiąc.
To będzie ciężkie, tak szczerze mówiąc.
Ej, ja to mówiłem. Czemu mu każesz mówić to samo, co mi?
Dobra, stary. Czemu każesz mówić mi to samo, co mi?
Zipek!
Pamiętajcie, dzieci, kontury są Mniejsze.
Mój obraz będzie mocny. Mocny, panowie, będzie mój obraz. Mocny będzie.
Ej, mordo, mogę coś od ciebie ściągnąć?
Nie.
Ej, Zipek, a jakie są zasady w tej rundzie? Bo Zipek nie powiedział nic.
Właśnie, czy kto lepiej narysuje, ten je?
Zasady tej rundy to jest tajemnica. No dobra, powiem wam, kto ładniej. Proszę państwa, czas na wyniki. Proszę pokazać.
Dobra, czekaj.
Dobra, zaczniemy teraz od...
Okej.
Uuu, uuu, podoba mi się to.
A wiesz, co to jest? To jesteś ty. I to jest obiektyw.
Aha.
Okej, i on y, fotografuje tego, nie?
Nie no, mieliśmy narysować, co widzimy.
A, bo to jest folia, okej. Mój to jest dosłownie to, co widziałem.
Ej, też jest zarąbisty.
Podoba mi się, że użyłeś taki ten pomarańcz, ja o tym nie pomyślałem.
Ej. Ten jest taki też ciekawy, bo jest taki...
Jest w środku tego zapakowany, nie?
No i znowu mam problem.
To powinna być jakiś, jakaś aplikacja, gdzie widzowie automatycznie w momencie, gdy nagrywamy, to oceniają.
Tak.
Nie, że na
Tak.
No.
Instagramie nagrywamy ankietę na przykład, nie? Tylko że w tym samym czasie, bo na Instagrama byśmy musieli też czekać, stary, kilka minut na odpowiedzi.
No.
Mhm.
Słuchajcie, obserwujcie mojego Instagrama, dlatego że tam będziecie mogli w następnym odcinku oceniać nasze prace. Będziemy trochę czekać najwyżej na wasze opinie w ankietach i wy będziecie mieli głos, kto ma co jeść.
Odcinek... Odcinek będzie kręcony na bieżąco z waszymi wynikami.
A teraz ja oceniam i oceniam, że wygrał Wiktor.
No dawaj! Proszę bardzo, gratulacje.
Piona mordo.
Może, o, dziękuję. Może jakąś piri piri do tego, stary?
Nie, nie. Łososia, stary, łososia tam wsadzę.
Ja sobie. Łososia? Ale zazdro. Więc Wiktor podgrzewa teraz drwala, żeby mieć jeszcze lepiej, jak pewnie słyszycie. A ja się z wami żegnam, bo widzimy się jutro o osiemnastej. To było na tyle. Na razie. Trz.